Radio Merkury Poznań.
Czwartek, 1 września, minęła 19. Wiadomości, Piotr Maciejewski. Burzliwa atmosfera na sesji Rady Miasta Warszawy. Kilkuset mieszkańców protestuje przeciwko polityce zwrotów nieruchomości w stolicy. Trwa nadzwyczajna sesja Rady w sprawie reprywatyzacji.
Te działki to już jest w ogóle przerost wszystkie skandale, kto ona robi. I ona się nie wstydzi tu wstać.
Jan Śpiewak, Stowarzyszenie Miasto jest Nasze.
Ta atmosfera jest strasznie napięta, no bo ci ludzie nie byli wysłuchiwani przez wiele, wiele lat. Pani prezydent nie pojawiła się na ostatniej sesji poświęconej temu tematowi. Nie była jeszcze na poprzedniej sesji, wolała imprezę u dewelopera, otwierała jeden z wieżowców. No ludzie czują się po prostu pomiatani przez tę władzę i dzisiaj im się to ulewa. No. My dzisiaj oczekujemy dymisji pani prezydent. My oczekujemy, że pani prezydent poda się do dymisji i to umożliwi przyspieszone wybory w Warszawie, bo myślę, że to mieszkańcy Warszawy powinni zdecydować, kto będzie rządzić Warszawą przez najbliższe 2 lata, a nie pisowski komisarz.
Prezydent stolicy, jednocześnie wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej Hanna Gronkiewicz-Waltz chce dodania do porządku obrad punktu o powołaniu komisji złożonej z radnych miasta, która przeanalizuje wszystkie zwroty nieruchomości objęte dekretem Bieruta od 1990 do 2016 roku. Radni Prawa i Sprawiedliwości w stolicy już zapowiedzieli, że nie poprą tego pomysłu. W Poznaniu przyjaciele Jarosława Ziętary uczcili 24. rocznicę zaginięcia dziennikarza. Przed kamienicą przy ulicy Kolejowej 49 zapalili znicze. 1 września 1992 roku 24-letni wówczas dziennikarz wyszedł z domu i przepadł bez śladu. Komitet Społeczny Upamiętnienia Jarosława Ziętary planuje wmurowanie w tym miejscu tablicy pamiątkowej. Trwa zbiórka pieniędzy na ten cel, przypomina inicjator akcji Krzysztof Kaźmierczak.
Są wpłaty nie tylko z Poznania, są spoza Poznania, są zarówno wpłaty duże, jak i też taki tak zwany wdowi grosz. Ludzie po 20 zł wpłacają, to wszystko jest bardzo cenne i też pokazuje, że sprawa Jarosława Ziętary warta jest upamiętnienia.
Krzysztof Kaźmierczak pokazał też wizualizację tablicy upamiętniającej Jarosława Ziętarę. Więcej informacji o zbiórce można znaleźć w internecie. Jarosław Ziętara zniknął po wyjściu z domu w 1992 roku. Był dziennikarzem Gazety Poznańskiej, pisał o aferach gospodarczych. Sprawa jego zaginięcia jest cały czas niewyjaśniona. Śledczy przyjęli, że Ziętara został zamordowany. Obecnie w poznańskim sądzie trwa proces w tej sprawie. Głównym oskarżonym jest były senator i niegdyś najbogatszy Polak Aleksander Gawronik. Pasażerowie w Poznaniu na nowo uczą się rozkładu jazdy autobusów i tramwajów. Po wakacyjnych remontach znów otwarto trasę poznańskiego szybkiego tramwaju, a także torowisko na ulicy Fredry.
W wakacje tramwaje co kilka dni zmieniały trasy. Pasażerowie mówią, że mieli już dosyć remontów.
O Jezu, nie było można się pozbierać. Tyle tych przesiadek, że aż hej, dziękuję.
Teraz wróciła normalność. Z północy Poznania nie trzeba już jechać autobusem za tramwaj. W centrum nie trzeba spacerować, aby znaleźć jakikolwiek czynny przystanek. Cieszą się także uczniowie, którzy komunikacją miejską dojeżdżają do szkoły.
Jest milej, to na pewno.
Czy dobrze, że otworzyli to wszystko?
Zdecydowanie.
A w wakacje było za dużo remontów, twoim zdaniem?
Dużo za dużo. Na początku wakacji zablokowali Marcinkowskiego i Pestkę. Znaczy było tyle fajniej, że na Wilczak jeździło 5 tramwajów, co teraz by się bardzo przydało. No, nieprzyjemnie było.
Dobrze, że już wszystko się skończyło.
No.
Tylko szkoła się zaczęła niestety.
No cóż, musiała.
W Poznaniu zaczął obowiązywać zimowy rozkład jazdy, a to oznacza, że w godzinach szczytu tramwaje jeżdżą co 10 minut, a autobusy co 12, czyli częściej niż było to w wakacje. Adam Michalkiewicz, Radio Merkury.
Student prawa z Poznańskiego Prywatnego Uniwersytetu Szkoły Wyższej Psychologii Społecznej, który obraził w internecie dziennikarza TVN Filipa Chajzera, nie zostanie usunięty z uczelni. Dziennikarz ogłosił zbiórkę pieniędzy dla powstańców warszawskich, szczególnie dla tych, którzy są w trudnej sytuacji materialnej. Szymon P. skomentował to w obraźliwym wpisie.
My Polacy zbieramy na bohaterów pieniądze codziennie i nie próbujemy się wybić w mediach. Powinno być ci wstyd, że robisz z siebie wielkiego Polaka. Jest to obelga dla nas, tych prawdziwych. Napisał student z Poznania i nazwał Filipa Chajzera obraźliwym wyrazem na K. Dziennikarz udostępnił ten post. Tuż po tym Szymon P. przeprosił Chajzera. Napisał, że jego agresja jest wynikiem prywatnych problemów. Sprawa dotarła do władz uczelni. Po rozmowie ze studentem pojawiło się oświadczenie uniwersytetu. Ufamy, że nasz student wyciągnął z tej sytuacji wnioski. Uważamy jego zachowanie za naganne, ale wszyscy popełniamy błędy i ważne jest, by przyszła po nich refleksja. Uniwersytet chce zorganizować debatę na temat nienawiści w sieci i zaapelował do studentów, by dołączyli do zbiórki dla powstańców warszawskich.
Warszawa. Mural na poznańskiej Śródce wśród 7 nowych cudów świata. W plebiscycie prowadzonym przez National Geographic zagłosowało 30 tysięcy internautów. Poznański mural zajął ostatecznie 5. miejsce. Przedstawia historię Śródki, jest wykonany w technice 3D. Stolica Wielkopolski kojarzy się coraz częściej z atrakcjami nie tylko dla mieszkańców miasta, mówi Jan Mazurczak, prezes Poznańskiej Lokalnej Organizacji Turystycznej.
Też uhonorowanie tego, jak Śródka się zmienia przez ostatnie lata i jak Śródka staje się faktycznie atrakcją turystyczną nie tylko dla Polaków, ale też dla turystów zagranicznych. Jak przypomnimy sobie, jak to wyglądało to miejsce 5-6 lat temu, to chyba nikt nie uwierzy, że to tak szybko się dokonało.
To już druga atrakcja na Śródce, która trafiła do pierwszej siódemki cudów Polski. 2 lata temu podobny sukces odnotowała Brama Poznania. A zatem, jak zauważa Jan Mazurczak, w odległości kilkuset metrów mamy w Poznaniu 2 obiekty z listy cudów Polski. To były wiadomości. A teraz już bez żadnych cudów o realnej sytuacji na wielkopolskich drogach Maciej Krzywoszyński.
Późno, bo późno, ale wreszcie dobre informacje dla poznańskich kierowców. Generalnie miasto się rozkorkowało, niewiele wyjątków od tej reguły. Nadal mamy korek na zwężonym odcinku ulicy Jana Pawła II od samego ronda Rataje do Śródki, no ale już na przykład pozostałe wloty na rondo Rataje, ulica Królowej Jadwigi, Trasa Katowicka, Zamenhofa praktycznie bez korków. Bez korków na samej Śródce przejazd od strony centrum, od strony Miłostowa Warszawską, także od strony Zawad ulicą Podwale już na Śródce na bieżąco nie ma większych korków w centrum miasta. Jeszcze Mostowa bardziej zatłoczona w kierunku Garbar, ale same Garbary, Królowej Jadwigi, Aleje Niepodległości, Roosevelta, nawet odcinek przy Kaponierze przejezdne najwyżej z postojem na światłach, nie ma korków na Bukowskiego, krótka kolejka przed zwężonym odcinkiem przy ulicy Dąbrowskiego, mniej więcej od Szamaszewskiego, czyli jakby tutaj w ogóle korka już nie było, no ale pewnie od rana będzie powtórka z rozrywki. Dobre informacje z autostradowego węzła Poznań-Komorniki. Dziś po południu otwarto zjazd od strony Świecka na piątkę w kierunku Komornik. No i na razie do końca weekendu żadnych utrudnień na węźle Poznań-Komorniki nie ma. Od poniedziałku piąty etap remontu. Wtedy zamknięty zostanie wjazd na autostradę z Komornik od strony Wrocławia na autostradę w kierunku Warszawy, ale to dopiero od poniedziałku. Jeśli teraz napotkacie jakieś niespodzianki, dzwońcie 618 3 szóstki i 3 jedynki.
Nasze informacje także w internecie www.radiomerkury.pl.
Nadal ciepło, 24,5, 26 stopni, ciśnienie w Poznaniu w górę 1008 hektopaskali. Do końca dnia pogodnie, ciepło i słaby oraz umiarkowany południowo-zachodni i zachodni wiatr.
Radio Merkury Sport.
To już prawie 8 minut po 19. Grzegorz Hałasik. Dobry wieczór. W Mińsku rozpoczął się olimpijski turniej kwalifikacyjny hokeistów na lodzie. Reprezentacja Polski w pierwszym meczu przegrała ze Słowenią 1-6. Jutro spotkanie z Białorusią, a w niedzielę z Danią. Tylko zwycięzca turnieju wystąpi na igrzyskach w Korei w 2018 roku. Deszcz opóźnił trochę start czwartego dnia wielkoszlemowego turnieju tenisowego US Open w Nowym Jorku. Czekamy na mecz Agnieszki Radwańskiej, która w drugiej rundzie zagra dzisiaj z Brytyjką Naomi Brady. To spotkanie na korcie Louisa Armstronga rozpocznie się po zakończeniu trwającego tam właśnie pojedynku Japończyka Nishikoriego, rozstawionego z szóstką z rosyjskim kwalifikantem Chaczanowem. Na razie za tymi tenisistami pierwszy set wygrany przez Japończyka Nishikoriego 6-4. Jens Keukeleire wygrał 12. etap kolarskiego wyścigu Vuelta España. Belg finiszował najszybciej z peletonu na mecie w Bilbao. Liderem wyścigu pozostaje Kolumbijczyk Nairo Quintana. Michał Gołaś jest 114. Natomiast Katarzyna Niewiadoma wygrała trzeci etap odbywającego się w Holandii wyścigu Bells Rental Ladies Tour. Liderką została trzecia dziś na mecie Holenderka Chantal Blaak. Niewiadoma jest szósta. Brescia Calcio Femminile będzie rywalem Medyka Konin w 1/16 finału piłkarskiej Ligi Mistrzyń. Losowanie odbyło się dzisiaj w Nyonie. Włoski zespół jest aktualnym mistrzem swojego kraju. Pierwszy mecz zostanie rozegrany 5 lub 6 października w Koninie, rewanż we Włoszech 12 października. A jeżeli chodzi o męski futbol, to na początku września jak zwykle kampania reprezentacyjna. Biało-czerwoni w niedzielę zaczynają kwalifikacje do Mistrzostw Świata w Rosji za 2 lata od wyjazdowego spotkania z Kazachstanem. Niestety w pierwszej reprezentacji Polski nie ma Lechitów, są byli zawodnicy Kolejorza, w tym całkiem niedawny Karol Linetty, dziś Sampdoria Genua.
No na pewno tutaj przyjechałem po to, aby wejść do tej pierwszej jedenastki i pomóc drużynie. Wiem, że rywalizuję z Piotrem Zielińskim. Aktualnie na tej pozycji. No myślę, że kto lepiej będzie wyglądał na treningu, zagra. No i na pewno będziemy dawać z siebie wszystko. Zostaje nam tylko walczyć o to miejsce. Każdy nasz jest blisko tej kadry. Cały czas dostajemy powołania. Walczymy o to miejsce i to jest większa szansa niż była dla nas.
Na zgrupowanie kadry wrócił w złym humorze Kamil Grosicki, który był już w Anglii, gdzie miał przejść do występującego w Ekstraklasie Burnley, ale w ostatniej chwili z transferu wycofał się jego aktualny wciąż klub, francuski Rennes. Wyjazdowy mecz z Kazachstanem w niedzielę o 18:00 naszego czasu. Jutro reprezentacja Polski wylatuje do Astany. W Ekstraklasie oczywiście przerwa, ale nie od treningów, chociaż nie wszyscy piłkarze Lecha biorą udział w zajęciach. Z konsultacji medycznych w Barcelonie wrócił Niki Bille Nielsen. Duński napastnik ma problem z pachwiną i dyspozycyjny będzie za 3-4 tygodnie. Indywidualnie pracuje Radosław Majewski, który do treningów z drużyną wróci po niedzieli. Obaj wymienieni zawodnicy nie zagrają w sobotnim sparingu z pierwszoligową Olimpią Grudziądz. Nowy trener Nenad Bjelica ze swoim sztabem prowadzi treningi od środy. Chorwat stopniowo poznaje zespół, a o nowych piłkarzy na razie nie prosił.
Vereinsführung
Nie stawiałem żadnych żądań co do transferów.
ist da und was verlangen. Wir haben einen sehr guten Kader, einen Kader, der
Uważam, że kierownictwo klubu wie, jaką politykę transferową prowadzi.
für drei mitspielen kann.
Uważam, że ta kadra, która w tej chwili jest w Lechu, wystarcza, aby zająć miejsce w pierwszej trójce w polskiej lidze.
Wenn dann vom Verein ein Spieler zu uns wechselt, kaufen oder verkaufen ist, dann werde das kaufen oder verkaufen ist, dann werde das unterstützen.
Dlatego żadnych żądań czy wymagań co do transferów nie stawiałem.
Also wegen Historie, wegen Verdienst, wegen dem Kader, finde ich, dass absolut in der ersten drei gehört.
Jeżeli weźmiemy pod uwagę historię i pozycję klubu, uważam, że Lech absolutnie należy do pierwszej trójki w Polsce, a zatem jest naszym obowiązkiem, aby na koniec sezonu znaleźć się na takiej pozycji.
Wir sind unsere Verpflichtung, in diesen Positionen wiederzukommen.
Jestem przekonany, że uda nam się to osiągnąć ciężką pracą.
Ich hoffe, dass wir das auch schaffen werden mit harter Arbeit.
Jeżeli chodzi o to, co mnie szczególnie raziło, to nie chciałbym krytykować poprzedniego trenera, a wypowiadanie tego typu osądów z tym by się wiązało.
Was mir nicht gut gefallen ist, den Trainer sprechen, weil an vorige Trainer machen, weil das ist nicht kollegial.
Przypomnę, w sobotę o 12:30 w Wągrowcu sparingowy mecz z Olimpią Grudziądz. Tymczasem trenerska karuzela zakręciła koło w Gliwicach. Trenerem Piasta ponownie został Radosław Latal, który zrezygnował z tej funkcji 15 lipca. Od tego czasu zespół prowadził jego asystent Jiří Neczek, ale został w tym tygodniu zwolniony. W serwisie sportowym jeszcze o zapisach na dwie duże imprezy w Poznaniu. Od dzisiaj można się zgłaszać do triatlonu, który w przyszłym roku odbędzie się miesiąc wcześniej niż zwykle, czyli zamiast pod koniec lipca 24 i 25 czerwca. Rywalizację przewidziano na dystansach tzw. ćwiartki, połówki oraz sprinterskim. Natomiast już 9 października 17. edycja PKO Poznań Maratonu, mówi szef imprezy Łukasz Miadziołko.
Maratonpoznań.pl, strona internetowa, wybieramy zakładkę Zapisz się i tam formularz nas kieruje krok po kroku, tak żeby się zapisać, uiścić opłatę startową i znaleźć się na liście startowej, lub metoda tradycyjna, czyli zapraszamy do siedziby POSiR-u przy ulicy Chwiałkowskiego 34 i w gotówce można opłacić opłatę startową. Sam bieg 9 października, start ulica Bukowska tuż przy Międzynarodowych Targach Poznańskich, meta na placu Marka MTP. Już jesteśmy od kilku lat w tej lokalizacji. 2 dni wcześniej targi Expo na MTP, hala numer 3. Na prośbę zawodników zawodnicy nie będą przebiegać po murawie i na stadionu.
Troszeczkę dla nich było tam za miękko, nieco mniejszy komfort i w tym wypadku zmieniliśmy tak to sytuowanie, że zawodnicy przebiegną Marcelin, ulicę Wałbrzyską i Ptasią, czyli po swojej prawej stronie będą mieć Inea Stadion, tam będzie też punkt odżywczy, a trasa przebiega praktycznie przez cały Poznań. Jak powiedziałem, zaczynamy na ulicy Bukowskiej, Jugosłowiańską, są na Górczynie, ulica Hetmańska, Dolna Wilda, Górna Wilda, Górny Taras Rataj, Malta, wracają do centrum, Śródka, ulica Wyszyńskiego, Aleja Wielkopolski, jesteśmy na Sołaczu, Golęcin, wracamy ulicą Polską, jak powiedziałem, Inea Stadion, koło niego przebiegamy i wracamy ulicą Grunwaldzką do mety, a więc przekrój całego Poznania.
Tak będzie podczas maratonu poznańskiego 9 października w niedzielę. Kolejne wiadomości sportowe w Merkurym jeszcze dziś po 22. Do usłyszenia.
Reklama.
Salony Bodzio proponują sypialnie, kuchnie, meble tapicerowane oraz nowość – systemy szaf przesuwnych. Bogata kolorystyka i atrakcyjne wzornictwo. Zapraszamy. Nowy Tomyśl, Zbąszyńska 5A oraz Wolsztyn Poznańska 1. Sprawdź na www.bodzio.pl.
Głos Wielkopolski zaprasza na Głos Rock Festival. W świecie muzycznym nazwisko Allman zobowiązuje. Ojciec Greg i wuj Duane Allmanowie założyli The Allman Brothers Band. Teraz czas na Devona Allmana, który kontynuuje tradycje muzyczne amerykańskiego południa. Devon Allman z zespołem już 13 września w poznańskim klubie Blue Note. Zapraszają Głos Wielkopolski i Agencja Ranus. Szczegóły na głoswielkopolski.pl i ranus.pl.
Reklama.
Wakacyjne płyty Radia Merkury.
Dobry wieczór, Arkadiusz Kozłowski. Dzisiaj mamy dla Państwa płytę wyjątkową. Zresztą wszystkie płyty, które w tym cyklu Państwu prezentujemy, staramy się, aby były